Również wszystkich Was w studio, witam wszystkich słuchaczy. Mam nadzieję, że teraz nas już, już będzie dobrze słychać. I no cóż, jest, nazbierało się strasznie dużo informacji, nie tylko finansowych, ale takich z, z życia. <laughs> Wszystko jest połączone. Generalnie rzecz biorąc, mamy pierwsze informacje po shutdownie za wrzesień. I na, bazując na tym, no, nastroje się zmieniały, bo tutaj w zasadzie w tej chwili wszyscy oczekują na decyzję grudniową Federal Reserve, czy obniżą oprocentowania, czy nie. Zdania są podzielone i, w, i wśród obserwatorów, i wśród tych guwernerów Fedu, którzy no, no, nie za bardzo się ze sobą zgadzają, ale mam nadzieję, że do, do dziewiątego grudnia się dogadają i obniżą coś. W każdym bądź razie w tej chwili stock market no, patrzy na to wszystko i są skoki. Mieliśmy w, <laughs> w czwartek mieliśmy no, niesamowitą rzecz, bo już dawno nie było takich, takich skoków, yy, dlatego że no, przecież stock market otworzył się bardzo pięknie, bo, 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 bo po wynikach Nvidii yy, wspaniałych stock market Dow Jones otworzył się siedemset punktów do góry, Nasdaq sześćset punktów do, do góry, a S and P pięćset jeden i dziewięć procent do góry. No i tak chwilę, chwilę przegryzło się wszystko, no i skończyło się, wiecie Państwo jak, ale jazdą olbrzymią w dół. Dow Jones zakończył dzień trzysta osiemdziesiąt sześć i pół na dół, Nasdaq czterysta osiemdziesiąt sześć na dół, S and P sto trzy na dół, a było jeszcze gorzej, także tak, takich, takich różnic, skoków w ciągu jednego dnia, no niewiele w historii było. No, dzisiaj też ładnie się to wszystko otworzyło. Zobaczymy, jak się to wszystko skończy. Także no, taki, w takich czasach żyjemy. Mieliśmy wypowiedzi paru, paru guwernerów, między innymi pan, pan John Williams z Nowego Jorku, który jest jednym z ważniejszych głosów. A, na, na, na przemawiał w, San, w Santiago w Chile i, i tam właśnie wspomniał, że, że jest za tym, że widzi konie-, znaczy możliwość i konieczność jeszcze tej, co najmniej tej jednej obniżki teraz w grudniu, a także no, to jest dobry głos. Ym, mamy takie jeszcze dwa inne konserwatywne głosy. Zobaczymy. Ma, mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze. W każdym razie no, coś tam się, coś tam się dzieje. A mieliśmy, mieliśmy sporo takich informacji powiedzmy na temat, z tych wrześniowych, na temat nowych miejsc pracy. Dużo więcej nowych miejsc pracy niż się spodziewano. Przypominam, to jest wszystko wrzesień. Października nie mamy i chyba nie będziemy mieć. Poziom bezrobocia wzrósł o jedną dziesiątą do góry, no bo w końcu tych layoffów było sporo wtedy, za, za ten czas. Zobaczymy, średnie zarobki wzrosły o dziewięć centów, a do trzydziestu sześciu i sześćdziesiąt siedem na godzinę. Unemployment mamy w tej chwili na cztery przecinek cztery, ale unemployment wzrósł o jedną dziesiątą, natomiast Labor Force Participation <laughs> wzrosło z sześćdziesiąt dwa i trzy do sześćdziesiąt dwa i cztery. Także takie ciężko to wszystko zrozumieć, no ale tak to w tym, w tym wszystkim to wygląda. U sześć underemployment rata spadło z osiem przecinek jeden do, do osiem, także to też jest taka troszeczkę sprzeczna informacja. Mieliśmy informację na temat, na temat sprzedaży domów i tutaj jest lekka poprawa. Spodziewano się cztery przecinek zero pięć miliona, a sprzedano, obrócono w tym czasie cztery przecinek jedna dziesiąta miliona, tak zwana median sales price, czyli połowa sprzedała się taniej, połowa drożej. Median wzrósł do czterysta piętnaście dwadzieścia, także jeszcze chiński bank centralny utrzymuje bez zmiany oprocentowania. No, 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 no tak, tak to wszystko wygląda. Zobaczymy, jak będzie reagował Federal Reserve, bo brakuje im takich prawdziwych danych. Jeżeli chodzi o inflację, chyba jesteśmy w miarę bezpieczni, no ale, ale nikt nie wie na, na sto procent, bo, bo dane nie były, surveye nie były zrobione przez ten okres zamknięcia rządu, no i wtedy teraz musimy poczekać na, na to, co będzie. Mniej więcej, żeby podsumować liczby, proszę Państwa, dziesięcioletnia nota pięknie pojechała, trzy podstawowe punkty w dół, cztery zero siedem, dwuletnia nota cztery, trzy pięćdziesiąt dwa, a y, y, Dow Jones y, już w tej chwili jest, już w tej chwili jest na plusie, y, na plusie, y, także, także zobaczymy, jak to będzie. Prawie, prawie, prawie trzysta punktów na plusie, Nasdaq y, stówkę na plusie, y, dwadzieścia dwa tysiące sto pięćdziesiąt trzy, Dow Jones czterysta czterdzieści pięć tysięcy prawie dziewięćset, S and P sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy, też dwadzieścia pięć do góry. Bitcoin, proszę Państwa, Bitcoin daje, daje popalić inwestorom, dlatego że no, a <laughs> dzisiaj otworzył się na osiemdziesiąt cztery osiemset, ale już w tej chwili jest spadek o cztery osiemset, także zobaczymy. Bitcoin się sprzedaje przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, także tutaj są ciężko z tymi liczbami nadążyć. Niemniej jednak pamiętacie Państwo, jeszcze niedawno Bitcoin bił rekordy sto dwadzieścia sześć tysięcy. W tej chwili jest osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy sto, także, także Także tak to, tak to wygląda. Ropa naftowa też ładnie pojechała dzisiaj w dół. Mamy ropę naftową na poziomie pięćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt cztery centy. Także złoto do góry o, o prawie osiem dolarów, cztery tysiące sześćdziesiąt osiem. Tak, takie, takie mamy wyniki. Polska, Polska, proszę Państwa, polska giełda a plusowo, WIG dwadzieścia dolar, jeden punkt dwadzieścia siedem, dwa dziewięćset pięćdziesiąt osiem, WIG dwadzieścia, warszawska giełda sto dziesięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt dziewięć. A jeszcze jeżeli chodzi o oprocentowania, możemy dostać gdzieś tam w okolicach sześć dwadzieścia pięć, sześć sto dwadzieścia pięć nawet, trzydziestoletnie i pięć osiem siedem pięć piętnastoletnie pożyczki. Także no, zaczyna się to troszeczkę poprawiać. Było już lepiej, pogorszyło się, no ale, no ale takie to jest, takie to jest życie. Także tyle tych, tych liczbowych takich. Proszę Państwa, ważna informacja, bo, bo wiadomo, że był strach, że, że to wszystko, co związane z, z, z powiedzmy artificial intelligence i, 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 z, i z technologią komputerową, że jest bańka, że, że to będzie wszystko. No jakby e, takie projekcje na, przysz-, na przyszły rok są, że, że w, w, globalnie wydatki wzrosną o dziesięć procent na, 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 na I T i, i, i praktycznie dwadzieścia procent, jeżeli chodzi o, o wydatki na, na te, te centra danych, magazyny danych. Także no tutaj, tutaj ja nie myślę, że jest powód do tego, żeby się tak bardzo obawiać, że będziemy mieli znowu tą bańkę, że będziemy mieli taki duży strach. Będzie lekkie wyrównanie, ale, ale to życie, życie zwykle idzie do przodu. Także, także tutaj chcę taką jedną rzecz zasygnalizować, dlatego że z Białego Domu wyszła informacja, że ewentualnie jest propozycja, żeby wprowadzić do użytku pożyczki, mortgage, pożyczki hipoteczne z amortyzacją pięćdziesięcioletnią. Proszę Państwa, ja, ja już to przerabiałem w moim życiu wcześniej. Ja myślę, że jakiś, bo to nie był pomysł Donalda Trumpa, to był pomysł jednego, powiedzmy, z panów z tej, z tej firmy, która dba o nasze personalne konsumenckie finanse. Ja, nie, nie jest, nie jest to, nie jest to dobry pomysł, wręcz bym powiedział, że jest to kiepski pomysł, dlatego że praktycznie rzecz biorąc na tym by zarobiły tylko, tylko banki, dlatego że, dlatego że praktycznie rzecz biorąc, jeżeli porównamy pożyczkę powiedzmy rzędu powiedzmy pół miliona a, i, a, i na, na, na oprocentowanie sześć przecinek jeden procent, to e, przez W trzydziestoletnia pożyczka, w ciągu trzydziestu lat zapłacimy pół miliona dziewięć, dziewięć tysięcy a w, w interest. Natomiast jeżeli będziemy mieli pięćdziesięcioletnią pożyczkę, czyli dwadzieścia lat amortyzacji tylko dłużej, nasz procent zapłacony będzie wynosił jeden i jeden miliona, czyli więcej niż dwukrotnie. Także nie, nie ma to za... Są inne pomysły, wprowadzić tak zwane portable mortgage, czyli że mamy jeden mortgage, y, sprzedajemy dom i może, może, mo, może, może powiedzmy, a możemy wziąć ten nasz mortgage na, do następnego, do następnej property, e, albo możemy spopularyzować tak zwane assumable mortgages. One są w tej chwili, ale, ale rzadko używane, <clears throat> że powiedzmy sprzedajemy dom razem z naszym mortgage'em, czyli jak mamy mortgage na trzy, trzy i pół, cztery procent, bardzo chętnie ktoś się, mówiąc brzydko, załapie na to, żeby dostać mortgage dużo, na dużo niższy procent niż w tej chwili obowiązują. Także, także tutaj kolejny problem, który się wyłania, jest co prawda przedłużony, ten, ta sprawa budżetowa. No, główna kość niezgody to jest Obamacare, dlatego że, przypominam, w czasie normalnie kwalifikacja na Obamacare trzeba było mieć mniej jak pomiędzy, znaczy pomiędzy jeden a cztery, cztery razy poziom ubóstwa. Wtedy się można było zakwalifikować, a w, w, trakt, w czasie kowida zwiększ-, zniesiono to. Także prawie wszyscy się kwalifikowali, niezależnie, niezależnie od zarobków. No i w tej chwili ten Big Beautiful Bill, i to było jeszcze tymczasowo, właśnie do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I Big Beautiful Bill po prostu podkreślił to, że zostajemy do końca roku i od końca roku, od początku następnego roku już są nowe kwalifikacje według starych układów. Chyba że coś się jeszcze zmieni do tego czasu. Niemniej jednak to może spowodować olbrzymie podwyżki dla, dla tych, którzy są na Obamacare. A i, no, i sporo ludzi może przestać być stać na wykupienie Obamacare. Także to jest poważny problem, będzie na pewno sporo zamieszania z tym, z tym związane, proszę Państwa. Kolejna informacja jeszcze, zostały opublikowane takie dane na temat, bo wiadomo, złoto jest takim, takim no wiadomo, złoto świeci się na żółto, wszyscy, prawie wszyscy go lubią, a szczególnie lubią mówić o nim. I te, te ostatnie wzrosty niesamowite, proszę Państwa, skąd się to wszystko wzięło? Otóż, proszę Państwa, no, Chiny wykupują bardzo dużo złota. I specjaliści twierdzą, że to głównie napędziło to, że, że złoto, powiedzmy, jest na takim poziomie cenowym, jak jest w tej chwili. Chiny nie raportują wszystkiego, dlatego że tylko chiński bank centralny raportuje. Natomiast obserwatorzy, specjaliści twierdzą, że Chiny kupują dziesięciokrotnie więcej niż, niż to, co to jest, to, co jest raportowane. A w tej chwili mówią, że, że Chiny praktycznie kupują gdzieś dwieście pięćdziesiąt ton rocznie, czyli więcej jak jedna trzecia zapotrzebowania banków centralnych z całego, z całego świata. No i to oczywiście powoduje, powiedzmy, tą, tą gorączkę cenową. No i teraz popatrzmy rozsądnie na to. Co się stanie, jak, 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 jak Chiny wpadną w większe kłopoty niż są. Są w kłopotach, ale mogą wpaść w większe kłopoty. Może się załapać, załamać tak samo cena złota. Także jak przy, powtarzam, już wielokrotnie mówiłem, złoto to nie jest inwestycja. Może to służyć jako, jako powiedzmy ubezpieczenie takie y, częściowe, ale to nie jest inwestycja. Generalnie ten taki, taki wzrost gwałtowny cen złota był w momencie, jak rozpoczęła się wojna rosyjsko-ukraińska i wtedy zostały nałożone sankcje na Rosję e, i wtedy właśnie ceny złota skoczyły tak znacznie i od tego czasu zaczęła się ta taka gwałtowna jazda. No, mam nadzieję, że, że nie, ludzie nie zwariują i że to zostanie w jakiś sposób rozwiązane. Proszę Państwa, czy o pięćdziesięcioletnich mortgage'ach już mówiliśmy? O, już wiadomo, że Medicare ile będzie kosztowało. Będzie wzrost, proszę Państwa, o part, part, part B będzie wzrost o dziewięć przecinek siedem procent, także, także, także tego norma, czy praktycznie rzecz biorąc będziemy płacić, będziemy płacić o czternaście pięćdziesiąt więcej niż, niż w zeszłym roku. Tam podniesione są jeszcze limity, jeżeli ktoś będzie chciał wiedzieć dokładnie, to zapraszam do, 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 do telefonów. Proszę Państwa, jeszcze informacja szybka od, od pani Marii Papas, która taki artykuł opublikowała ostatnio na temat ostatnich podwyżek, podwyżek podatków. I proszę Państwa, no cóż, przytoczę tylko. Miasto Chicago, bo to, bo to był ostatni reassessment miało miasto, miasto Chicago. Miasto Chicago szesnaście, średnia podwyżka, to jest znowu ta median, połowa miała niższe podwyżki, połowa wyższe, szesnaście i siedem procent do góry. Z dwudziestego, z zeszłego roku południowe i południowe zachodnie przedmieścia miały podwyżkę o dziewiętnaście i dziewięć procent, a w dwudziestym trzecim roku, czyli za dwudziesty drugi rok, północ i północne zachodnie miały podnieś-, podwyżkę średnią o piętnaście i siedem dziesiątych procent, proszę Państwa. I teraz, jeżeli chodzi o miasto Chicago, niektóre, niektóre dzielnice dostały niesamowicie, tak jak Garfield, West Garfield Park, podwyżka była o sto trzydzieści, średnio o sto trzydzieści trzy procent. Prawie dwa tysiące średnio każdy dostał podwyżki. North Lawndale podwyżka o dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Englewood, podwyżka osiemdziesiąt dwa i pół procent. No oczywiście słychać, są protesty, palenie rachunków i tak dalej, i tak dalej. Pani Maria Pappas mówi, słuchajcie, y, wasze protesty y, nic nie zrobią. Po prostu najlepszym protestem jest to, żebyście się pokaza-, pokazali w czasie wyborów i oddali głos na odpowiednich ludzi. I tak właśnie trzeba robić, dlatego że w tej chwili ci, którzy rządzą y, powiatem Cook, powiatem, y, miastem Chicago, no to jest oczywiście jest banda, y, nie chcę powiedzieć jakich ludzi. Niemniej jednak nie mają na pewno naszego interesu na sercu, proszę Państwa. A, czyli to Medicare mamy, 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 mamy ceny złota, mamy. Proszę Państwa, kolejna rzecz. Kolejna rzecz, y, dlatego że, dlatego że, y, dlatego że a, a, tydzień temu y, zapowiadałem y, taką, takie informacje na temat y, błędów emerytalnych i jak z tego wychodzić, ale wcześniej y, chcę Państwu powiedzieć o jednej historii, dlatego że wszyscy wiedzą, kto to jest Warren Buffett, y, Oracle of Omaha. <laughs> Proszę Państwa, y, Warren Buffett ma w tej chwili dziewięćdziesiąt pięć lat. Jest w dalszym ciągu no, w dobrej formie, ale zapowiedział, że z końcem roku ustępuje ze swojego stołka a, i, i praktycznie rzecz biorąc zostanie dalej szefem boardu, ale, ale jako C E O zostanie ktoś inny mianowany. No i teraz wszyscy patrzą na jego ręce, co, co Warren, Warren Buffett robi. I proszę Państwa, okazuje się, że, że Warren Buffett <laughs> siedzi na olbrzymiej liczbie cashu. Wyprzedaje już przez ostatnie parę lat, wyprzedaje, wyprzedaje staki. Nawet te, które były takimi głównymi punktami jego portfela inwestycyjnego, jak Apple, jak Bank of America. I praktycznie, praktycznie Warren Buffett ma w tej chwili dwieście osiemdziesiąt miliardów, dwieście osiemdziesiąt miliardów, czyli po amerykańsku bil, bilionów a w, a w, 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 w stakach i trzysta osiemdziesiąt miliardów w gotówce. Co to, co to może oznaczać, proszę Państwa? No, to są różne, różne domysły, niemniej jednak generalnie rzecz biorąc, większość twierdzi, że, że rynek jest przegrzany, że musi nastąpić spora korekcja. W związku z tym Warren Buffett szykuje gotówkę, żeby jak następ-, nastąpi korekcja, będzie spadek na, na giełdzie, wtedy on wchodzi i wykupuje po dyskontowych cenach. To jest jedna, jedna wersja. Druga wersja, że robi, powiedzmy, miejsce dla swojego następcy, żeby jego, jego y, przyszły następca miał no, bardziej wolne pole do, do ustawiania tej całej firmy po swojemu. Czy, czy, czy to, czy to ma sens, czy nie ma sensu? W każdym razie ścierają się, jest parę innych teorii jeszcze, także, także jedna ta najbardziej chyba przemawiająca jest to, że Warren Buffett przygotowuje się do zakupów, jak stock market, jak będzie korekcja na stock market, bo, bo rzeczywiście stock market jest oversold, także chyba, chyba, chyba no, trzeba to tak popatrzeć na to wszystko. Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz, a mówiłem o tych błędach emerytalnych, proszę Państwa. Taki sławny kanadyjski golfer David, David Bernard Mulligan kiedyś w, w czasie jakichś zawodów postawił, postawił tą piłeczkę na tym grzybku, uderzył, ale kiepsko. Ten, ten shot był kiepski, w związku z tym jeszcze raz położył grzybka, położył piłkę i uderzył porządnie i powiedział, że to był correction shot. Correction shot, poprawkowe uderzenie. Jego przyjaciele podchwycili to, no i nazwali to nie correction shot, tylko mulligan, że to był mulligan, mulligan shot. No i od tego czasu ten mulligan to weszło jako, jako taka poprawkowa akcja również do finansów, proszę Państwa. Dlatego, że no cóż, no duża liczba ludzi, praktycznie rzecz biorąc, a sześćdziesiąt dwa procent badanych emerytów twierdzi, że chcieliby wrócić z powrotem i zaplanować w inny sposób swoją emeryturę. Duża liczba emerytów po przejściu na, na, na emeryturę wróciła na part-time albo nawet na full-time, jak były dobre warunki. Także jest tych, tych rzeczy dużo i tych mulliganów jest sporo. I przede wszystkim pierwszy mulligan to jest, to jest, to jest właśnie przejście na, na, na emeryturę. Wiadomo, że jest ta osiem, osiem lat zasada, osiem, eight years rule Social Security, czyli możemy przejść na wcześniejszą sześćdziesiąt dwa, możemy poczekać do siedemdziesiątki. Za każdy rok opóźnienia osiem procent zyskujemy. To są olbrzymie pieniądze, także powiedzmy, oczywiście wszystko zależy. Jeżeli wydaje nam się, że będziemy umierać pojutrze, no to bierzemy wcześniejszą, ale jeżeli jesteśmy w miarę zdrowi i mamy dobre geny po przodkach, <laughs> to wydaje mi się, że warto poczekać do, do siedemdziesiątki. Także Także to jest ta, ta, jeżeli nawet zrobimy jakiś taki, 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 taką wcześniejszą decyzję, możemy, jeżeli nie upłynęło jeszcze dwa, dwanaście miesięcy, możemy przerwać, od, oddać te pieniądze wzięte wcześniej i poczekać parę lat i dopiero później przejść na ten. Kolejna rzecz, Medicare, powiedzmy, nawet jeżeli przekroczymy nasze zarobki o jeden dolar od tej granicy, która jest zmian-, zmieniana w każdym roku, to możemy się nabawić, powiedzmy, I R M Y, I R M A, czyli, czyli tego, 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 e, e, Income Related Monthly Adjustment e, e, Amount. E, I to są znowu bardzo duże pieniądze. Także trzeba zawsze pamiętać, bo są metody obniżenia naszych zarobków, żeby w-, z-, We, we, zostać pod tym, pod tym limitem. Także można, można tą poprawkę robić. A nawet jeżeli ktoś się nabawił I R M y, to może, jeżeli miał jakieś takie y, y, dobre powody, może wystąpić może wystąpić o darowanie, o zmianę, o, o, o zredukowanie tego surcharge. I, I to jest dosyć pozytywnie załatwiane, także powiedzmy śmierć w rodzinie albo gwałtowne y, obniżenie zarobków i tak dalej, ale trzeba to zrobić. Y, kolejna, wybieranie pieniędzy z planów emerytalnych. Czteroprocentowa zasada praktycznie już nie działa. Już mówi się o, o trzyprocentowej, pięcioprocentowej. Generalnie powinniśmy wydawać życie tak jak, wydawać pieniądze tak, jak życie idzie. Jeżeli stock market idzie dobrze, więcej zarabiamy, czy mamy dochód z inwestycji wyższy, możemy wybierać więcej. Jeżeli gorzej, wybieramy mniej. Kolejna rzecz, te, ten wcześniejszy, wcześniejsza emerytura, oczywiście możemy prze, prze, przerwać tą wcześniejszą i wrócić i, i, i dorabiać sobie. Kolejna, annuity. Jest, ludzie się czas, czasami boją, o, bo podpisuję kontrakt, moje pieniądze są już uwiązane. Proszę Państwa, wszystkie praktycznie programy annuity mają tak zwany free look period. W stanie Illinois ten free, free look period jest, jest trzydzieści dni, czyli jak dostaniemy już cały ten główny kontrakt, mamy jeszcze trzydzieści dni na zastanowienie się i na powiedzenie: nie, to mi nie pasuje, wycofuję się z tego, dostajemy wszystkie powroty, pieniądze z powrotem. Kolejna, kolejny błąd. Beneficiaries mamy na swoich planach emerytalnych, szczególnie jak po rozwodach albo coś tam, zapominamy o tym, że trzeba zmienić beneficiaries na, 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 na tym, dlatego że na planach emerytalnych, powiedzmy, to kto jest, ten dostaje. Natomiast, natomiast żony dostają automatycznie na, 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 na przykład po czterysta jeden k. Także, także jeżeli nie zmienimy beneficiaries, może dostać ktoś, któremu nie chcieliśmy akurat zostawić. Kolejna rzecz, Required Minimum Distribution. Również R M D, są, są kary za to. Z tych, te kary można pomniejszać, unikać, ale również trzeba tego pilnować. Także tych mulliganów mamy sporo, ale prawie wszystkie się dają naprawić, ale trzeba o tym pamiętać, o tym wszystkim myśleć. Państwa, to tyle tych błędów. E, jeszcze, jeszcze miało być o, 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 o powiedzmy nie, nieopodatkowanych zarobkach i a, powiedzmy o, wszyscy wiedzą, co to są intercyzy, intercyzy przedślubne, czyli prenuptial agreement, ale są w tej chwili postnuptial agreement, czyli takie intercyzy w czasie małżeństwa już, dlatego że w czasie po ślubie już życie się zmienia. Ktoś wpada w nałogi, ktoś zakłada biznes i trzeba coś takiego zrobić, ale o tym to już za tydzień. Proszę Państwa, zapraszam do U S Financial osiem cztery siedem sześć sześć pięć pięć zero zero, osiem cztery siedem sześć trzy sześć pięć pięć zero zero, U S F L T D kropka com, Facebook, meritum kropka U S, tam jest magazyn Kieszeń i oczywiście YouTube. Do usłyszenia za tydzień.